Dobra, patyczaku. Dawaj to.
Cześć, groźny człowieku. Podoba mi się twój nóż. Mogę w czymś pomóc?
Ty, tak, tak możesz.
W porządeczku. Tylko ja?
Telefon, szajbo. Twój telefon. Daj mi go.
A! Aha! Jeśli chciałeś pożyczyć ode mnie telefon, mogłeś po prostu spytać. Mój brat zawsze mi go bierze. <laughs> Moment, tylko odblokuję telefon. Zawsze potem dostaję wściekłe wiadomości od innych, że robiłem im kawałek przez telefon.
Jezu, po prostu... Ugh.
Jeszcze ci włączę klawiaturę.
Czy ty sobie ze mnie jaja robisz?
Ależ nigdy nie robiłbym sobie jaj z misji tak ważnej jak budowanie porozumienia między gatunkami. Jeszcze chwilkę zmienię dzwonek na coś bardziej odpowiedniego do tego przełomowego, dyplomatycznego połączenia.
Co jest? Zwykle działa.
No dalej, człowieku, wiem, że potrafisz to zrobić. Jeśli jest jedna lekcja, której się nauczyłem, to to, że marzenie może się spełnić tylko, e, jeśli tylko na, naprawdę mocno spróbujesz. Dlatego wiem, że możesz osiągnąć co zechcesz, nawet jeżeli jest to dźgnięcie mnie nożem.
Ale ja nie chcę ciebie dźgać. Ja tylko...
Dobra, stanę tu. Dźgaj ile tylko ci się podoba. Jestem za tym.
Papyrus? Nie przyszedłeś z nami po Frisk. Martwiliśmy się o ciebie.
Cześć, Sans. A, pani Asgore. Oto mój nowy przyjaciel, pan... Nóż. Czy wciąż chcesz użyć mojego telefonu?
Nie, ja chcę do domu.
Więc nic ci się nie stało, Papyrus?
Nie, nawet drapnięcia. W sumie chciałem poprosić tylko o telefon.
Może jeszcze ciasta, panie Noju?
Dziękuję.
Hmm. Człowieku, czy to zwyczaj...
I byłem bardzo grzeczny w tym roku i pomagałem i w sumie chcę taką wielką czerwoną pelerynę i takiego fajowego człowieka z plastiku, takiego, że można go wyginać i jeszcze do tego taki naprawdę super niebieski samochodzik dla braciszka, jeszcze takie superanckie łóżko, co wygląda jak wyścigówka. Widziałam taki jeden w mieście i on tak umiał w koło jeździć. Czy jeszcze je robią? Na pewno robią, co nie? Sans, teraz twoja kolej.
Ale ja naprawdę nic nie chcę.
Co? Ale ty musisz czegoś chcieć, no co ty?
Jest git, nie martw się, serio. Wszystko jest absolutnie okej.
No ale ty tak zawsze robisz. Aaa.
Dzieci.
No po prostu zapytaj go
Wszystko dobrze, nie musicie
Ale
o coś.
się kłócić.
mi nic nie trzeba, no wszystko mam.
Zasługujesz na coś miłego, więc zapytaj Mikołaja ten jeden raz.
Ale mówię ci... Ej, zostaw mnie na dół!
Zapytaj go!
Panie Mikołaju! Mój brat też chce ciebie o coś poprosić!
Czego sobie życzysz, drogie dziecko?
Mm, e, nie wiem. Mm, chcę, żeby mój brat był szczęśliwy. O!
I popatrz, co narobiłeś, Sans. Teraz przez ciebie Mikołaj płacze.
Ale to jest jedyne, czego sobie życzę, naprawdę.
Czy wsadziłeś tę gwiazdkę na czub... Mek... Ho... E, Mettaton? Gdzie jest gwiazda?
O, Bluki. To ja jestem gwiazdą, rozumiesz? Pomoc!
Siemka, Paps. Mam coś dla ciebie.
Dla mnie? <laughs> Jejku! Dziękuję, Sans. Dla najlepszego i najfajniejszego brata na świecie.
To figurka do twojej kolekcji. No cóż, to nie robot, ale...
O, o,
Hmm? E, brachu, wszystko gra?
to niesamowite. Bardzo, bardzo ci dziękuję. <laughs> A, ale teraz przez to się źle czuję.
Co? C- czemu?
Bo, bo jedyne co, co dla ciebie mam, to nudna, ogromna butla keczupu. Mm.
O mój broże! Jej!
To katastrofa. Powinien był zrobić moje super specjalne spaghetti, a potem...
Kocham cię, brachu.
<laughs> Też cię kocham. <laughs>